Siemano widzowie, witam was w piątym odcinku z serii Akinator, czy uda mi się go pokonać. Y, Dzisiaj y, już myślałem przed tym odcinkiem, kogo by tutaj pomyśleć, więc y, zrobimy, ym, pomyślimy o panie Żurkowskim. On gra w Empoli, więc no, więc ym, no, próbujemy go. Nie jest znana dzięki. Ma polskie... Nie. Tak. Ma. Ja akurat jakby ktoś nie stoi na bramce. Ja tutaj właśnie przekształciłem Akinatora właśnie w ten sposób. Na końcu odcinka pokażę, jak to się robi, jak ktoś nie wiedział. Nie gra na... Tak. Jest pomocnikiem. Tak. Nie. Tak. Nie. Gra w ataku. Nie. Nie. Tak. Nie. Nie wiem. Czy pochodzi z Dolnego Śląska? Nie wiem. Nie. Nie. Tak. Nie. O! Nie zgadnął, ale jeszcze raz właśnie spróbujemy. Nie. Tak. Nie. Tak. Tak. Mhm. Nie. Tak. Nie. Żyje w Włoszech, ma polskie imię. Tak. Nie. Nie. Nie wiem. Tak, gra we włoskim klubie. Empoli, nie wiem. Nie. Nie. Chyba tak. Nie jest obrońcą. Nie wiem. Tak. Nie wiem. Tak, Szymon Żurkowski. I dostaliśmy Silvera. Jeden dzień temu ktoś go y, robił, więc y, no nawet nieźle. Mm. To teraz możemy spróbować zrobić. Um, po, niech pomyślę chwilę. Kogo tutaj. O, mam Lukasa Paquetę. Nie. Mm, nie ma polskiego nazwiska, nie pochodzi z Francji. Tak. Nie. Nie. Nie jest obrońcą.
Nie pochodzi z Europy. Tak naprawdę pochodzi z Brazylii. Nie. Nie. Tak. Nie wiem. Nie. Chyba tak. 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 Nie. Mm. O. No trzeci raz dzisiaj chyba, no, mi się, ale nie, drugi raz udaje mi się go dzisiaj pokonać, Akinatora, więc nawet dobrze mi idzie. A odcinek dopiero trwa trzy minuty. Yy, to spróbujemy jeszcze raz. Yy, nie. Nie, nagrywam. Tak. Nie wiem. Nie. Nie jest obrońcą, nie gra na mundialu. Nie. Nie. Chyba tak. Nie. Nie. Nie ży- nie ma syna. Tak. Nie. Mm-mm. Nie. <laughs> Nie gra na euro. Nie. Nie, nie. Nie pochodzi. Nie wiem. Tak, Lucas Paqueta. I Golda. Jest. Kolejny gold mi się udało zdobyć, już trzeci w tej grze. No to nieźle. To teraz spróbujemy Marcelo. Marcelo tego z Real Madrid. Nie. Nie pochodzi z Portu. Nie gra w ataku, ma związek z piłką nożną, nie stoi na bramce, jest obrońcą. Nie. Tak. Nie pochodzi z Francji. Nie. Tak. Tak. Nie. Nie wiem. Co, nie zgadnął? To jeszcze raz. Nie. Tak. Nie. Tak. Nie. Nie. Nie jest łysa. Nie wiem. Tak. Nie. Mm. Nie. Nie wiem. Tak. Nie. Nie jest youtuberem. Tak. Chyba tak. Nie. No znowu właśnie. No musimy dać kontynuuj grę, bo znowu... Tak. No, kolejny silver. Mamy już kolejne pieniądze na personalizowanie postaci, więc nawet nieźle. Hmm. To teraz spróbujemy Ruda Gullita.
Z tym raczej nie powinien już problemu. Nie wiem. Chyba tak. Nie pochodzi z Brazylii. Gra w ataku tak. No jakby był S N, S P, różnie. Nie. Wiem. Nie. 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 Tak. Tak. Nie. Tak. Tak. Nie wiem. Chyba tak. Tak. Nie wiem. Tak, Ruud Gullit. No pięć godzin temu. Hmm. A teraz spróbujemy Jaspera Cillessena. Nie jest, nie gra w ataku, jest bramkarzem. Nie. Nie. Nie, nie pochodzi z Włoch. No znowu problem techniczny. No. Może, może wreszcie ten Akinator zadać te pytanie, bo już, bo już pół minuty myślę nad nim. No, kontynuuj grę. Ja cię znowu ciągle teraz ten problem techniczny jest. Jak tak to będę zastopuję i jeszcze raz włączę Akinatora jak już. Przepraszam widzowie, muszę zastopować i... O! Dobra. Yy, nie wiem. Nie pochodzi z Rosji. Tak. Nie. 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 Tak, gra. Nie pochodzi z Brazylii. Pochodzi z Holandii. No, no wszystko tak na luzie, ale no dobra, to jeszcze raz. Nie. Nie jest dziewczyną. Nie ma głowy zwierzeń. Nie jest politykiem. Nie. Nie. Tak. Nie. Tak. Nie. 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 Tak. Nie. Nie jest ze Słowenii. Tak. Jest skojarzona z F C Barceloną. No, kontynuuj grę. Przepraszam was, ale ciągle tak go zacina.
Nie. Nie. Nie jest pomocnikiem. Tak. I kolejny gold. Ło. To teraz sprób... Przepraszam, muszę z- zrobić cięcie. A więc już jestem. No to teraz spróbujemy um, zrobić o Godfrey Kondogbia. On ma... On jest takim jakby... On jest piłkarzem z y, tego Atletico Madryt. Nie jest youtuberem, jest prawdziwa. Nie mówi w moim języku. Nie jest politykiem. Jest dorosłym mężczyzną. Związany. Jest ciemnoskóra, nie pochodzi z Francji, nie pochodzi z Brazylii, z Anglii też nie, nie pochodzi z Europy. Nie jest, pochodzi z Afryki, nie gra w ataku, nie, nie jest obrońcą. Tak, nie stoi na bramce. Nie mieszka, nie, nie żyje w moim kraju. Nie. Tak, grafisz. Mieszka w Hiszpanii, jest pomocnikiem. No i nie udało mu się zrobić, to jeszcze raz spróbujemy. Nie żyje w moim kraju. Tak, nie jest prezydentem, nie jest dziewczyną. Nie. Ciągle żyje, ma związek z piłką nożną. Nie. Jest ciemnoskóra, nie pochodzi z Francji, z Brazylii też nie, z Europy też nie, pochodzi z Afryki, nie gra w ataku, nie jest obrońcą. Nie stoi, nie mieszka w Włoszech, jest środkowym pomocnikiem, gra w hiszpańskim. Nie. Tak. Tak. Nie, ale blisko był. Nie. Mm, oddaj. Yy, tej Paulinho Ansu Fati. Nie. Brak na liście to. No to próbujemy. Przepraszam, zrobię cięcie. A więc już jestem z powrotem. Y, to teraz spróbujemy właśnie jeszcze raz. Y, właśnie. Y, y, właśnie. Kogo ja teraz zrobiłem? Nie mogę sobie przypomnieć. Y, to nie wiem, spróbujemy kogoś innego. A dobra, już pamiętam. A, do, dobrze, już pamiętam. Zrobimy jeszcze raz Godfreya Kondogbia i będziemy chyba już kończyć ten odcinek. Nie żyje w moim kraju, naprawdę istniała, nie jest politykiem, nie jest, nie jest związana z sportem, nie gra na Euro, nie pochodzi z Europy, nie pochodzi z Brazylii, tak, nie pochodzi z Argentyny, nie, jest ciemnoskóra, nie gra w ataku, nie jest obrońcą, nie, nie żyje w Włoszech, jest środk- gra w hiszpańskim klubie, nie. No, dobra, to nie, nie udało się zrobić, ale no więc chyba już będziemy kończyć ten odcinek. Siemano widzowie, do jutra i cześć!